Drodzy Państwo, dziś jest dzień pełen emocji i napięcia. dwudziestego szóstego listopada otrzymaliśmy dwie wiadomości, które z pewnością wpłyną na obecny porządek w Kościele. W Watykanie papież Leon przywraca centrum chrześcijaństwa i odwraca reformy Franciszka. Ale w tym samym czasie Kraków, miasto Jana Pawła drugiego, otrzymał nowego metropolitę. Ale czy wiecie, co te zmiany naprawdę oznaczają dla przyszłości polskiego katolicyzmu i dlaczego wielu tradycjonalistów popełnia największy błąd i cieszy się z nominacji, która powinna ich przerazić? Zostańcie do końca, bo odkryjecie, dlaczego jego pobłażliwość jest groźniejsza niż prześladowaniem i dlaczego tolerancja może być większym zagrożeniem niż zakaz. Rozpocznijmy od wydarzeń w Watykanie, bo to pozytywna informacja, którą media jeszcze nie rozpowszechniły szeroko. Rok temu papież Franciszek opublikował dokument La Vera Bellezza. Jaka była jego treść? Zniósł centralny sektor diecezji rzymskiej, duchowe serce chrześcijaństwa, gdzie stoją najważniejsze świątynie sanktuaria, miejsca pełne historii. W rezultacie ten kluczowy sektor został podzielony i włączony do czterech zwykłych peryferyjnych sektorów. Jakie to przyniosło skutki? Centrum Rzymu utraciło swój wyjątkowy charakter. Zniknął jego specjalny status administracyjny, a wraz z nim również wymiar symboliczny. Zaczęto postrzegać je jako zwykły fragment miasta, bez żadnego szczególnego znaczenia. Ale jaki był cel Franciszka? To była jego ideologiczna wizja, wyraźnie obecna w jego nauczaniu. Franciszek pragnął zlikwidować dystynkcję między centrum Rzymu a peryferiami, gdzie mieszka ponad trzy miliony ludzi, ale znajduje się znacznie mniej kościołów. Jego zamiarem było zatarcie granic miejsca, które tradycyjnie uznawano za uprzywilejowane i święte. Centrum miało stać się według jego słów żywym muzeum, połączonym z peryferiami, gdzie żyje prawdziwy lud. W konsekwencji chciał wtopić centrum w ludowy, synodalny model kościoła pozbawiony hierarchicznych wyróżnień. Franciszek nie pragnął, aby Rzym pozostał symbolem wyjątkowości liturgii, tradycji dziedzictwa Kościoła. Zamiast tego miał stać się równorzędną, jednolitą przestrzenią wraz z tymi znanymi peryferiami, zgodnie z jego zasadami. Jedność ma pierwszeństwo, peryferie mają pierwszeństwo, ubodzy mają pierwszeństwo i nie może być elementów wyróżniających. Gdy coś postrzegane jest jako ważniejsze, należy zredukować jego rangę. To był fragment jego wysiłków zmierzających do decentralizacji centrum, do przekształcenia historycznego rdzenia chrześcijaństwa w część większej całości. Ale co ciekawe, ta reforma spotkała się z ostrą krytyką ze strony duchowieństwa rzymskiego. Wielu księży i biskupów wyrażało sprzeciw wobec tej decyzji.
Dlatego Franciszek wdrażał ją niechętnie i z oporem. Ta niechęć wśród kleru rzymskiego pokazywała, że nawet w sercu Watykanu istniał opór wobec jego ideologicznych projektów. Tym dokumentem Franciszek osłabił to, co symbolizowało dawną rzymską hierarchiczną tożsamość i wzmocnił koncepcję kościoła otwartego, synodalnego dla ubogich i podobnych idei. Mimo że formalnie była to reforma administracyjna, to napędzała ją ideologia, a jak zwykle bywa, reformy administracyjne kształtują również mentalność. Ale co nastąpiło jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Papież Leon czternasty wydał nowy dokument o tytule Immota Manet, co w tłumaczeniu oznacza pozostaje niezmienne. Ironia tego tytułu jest uderzająca, bo dokument ten właśnie zmienia reformę Franciszka. Co w nim znajdujemy? Niniejszym listem apostolskim w formie motu proprio ustanawiam i zarządzam, aby pięć prefektur, od pierwszej do piątej, ponownie utworzyło jeden centralny sektor, który w ten sposób zostanie na nowo połączony z pozostałymi czterema sektorami diecezji rzymskiej. Dokument został wydany jedenastego listopada, a oficjalnie ogłoszony i przyjęty dwudziestego szóstego listopada. W rezultacie Leon czternasty anulował reformę Franciszka i odtworzył centralny sektor diecezji rzymskiej, separując go od peryferii. Dlaczego to było możliwe tak szybko? Ponieważ reforma Franciszka od początku napotykała na opór duchowieństwa, była wdrażana niechętnie. Dlatego, kiedy Leon czternasty objął urząd, miał już gotowe poparcie wśród kleru rzymskiego do odwrócenia tej decyzji. Opór duchowieństwa doprowadził do niechętnego wdrożenia, a niechętne wdrożenie ułatwiło Leonowi szybkie odwrócenie reformy. Wizja Franciszka o rozpuszczeniu centrum Rzymu w synodalnym kościele zakończyła się dzisiaj zarówno symbolicznie, jak i faktycznie. Leon czternasty ponownie ustanowił Rzym jako centrum i jest to oczywiste dla każdego obserwatora. Mamy nadzieję, że wskazuje to kierunek jego przyszłego pontyfikatu, w którym będzie dążył do odbudowy pewnego tradycyjnego porządku. Co więcej, w listopadzie papież Leon wezwał parafię do inwestowania w formację liturgiczną. Podkreślił, że liturgia powinna być trzeźwa w swojej uroczystości przy jednoczesnym szanowaniu pobożności ludowej. To pokazuje, że jego podejście do liturgii różni się od podejścia Franciszka. Jak podkreślam, nawet gdy są to zmiany administracyjne, to kształtują również mentalność i niosą większe konsekwencje niż moglibyśmy przypuszczać. Dlatego tym jednym posunięciem papież Leon powstrzymał ideologiczne rozmywanie samej tożsamości Rzymu i zakończył logikę Franciszka o braku uprzywilejowanych miejsc, bo jednoznacznie pokazał, że to uprzywilejowane miejsce istnieje.
Teraz przejdźmy do bardziej niepokojącej części materiału, bo aby nie było zbyt optymistycznie, nadchodzi zdecydowanie alarmująca wiadomość z Polski. dwudziestego szóstego listopada w Kurii Łódzkiej zaprezentowano komunikat Nuncjatury Apostolskiej w Polsce, informujący, że papież zaakceptował rezygnację arcybiskupa Jędraszewskiego z funkcji metropolity krakowskiego i wyznaczył na to stanowisko powszechnie znanego kardynała Grzegorza Rysia. Ale aby zrozumieć pełną wagę tej decyzji, musimy cofnąć się w czasie i zobaczyć, jak długa była droga do tego momentu. Arcybiskup Jędraszewski złożył swoją rezygnację już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy zbliżał się do swoich siedemdziesiątych piątych urodzin, które przypadały dwudziestego czwartego lipca. Zgodnie z prawem kanonicznym każdy biskup musi złożyć rezygnację po ukończeniu siedemdziesiątego piątego roku życia. Papież Franciszek przyjął tę rezygnację dwudziestego, ale poprosił Jędraszewskiego, aby kontynuował pełnienie swojej funkcji. To była niezwykła sytuacja. Rezygnacja została przyjęta, ale biskup miał nadal rządzić archidiecezją. Dlatego przez ponad rok archidiecezja krakowska funkcjonowała w stanie zawieszenia. Jędraszewski formalnie złożył rezygnację, ale faktycznie nadal sprawował urząd. To niezwykle długi okres przejściowy. Co się działo w tym czasie? Watykan interweniował we sprawy archidiecezji, co jest niezwykłe podczas takiego okresu przejściowego. Pojawiły się kontrowersje i napięcia wewnętrzne. Jednym z przykładów był spór dotyczący księdza Dariusza Rasa, proboszcza Bazyliki Mariackiej. Te napięcia pokazywały głębokie podziały między zwolennikami i przeciwnikami linii Jędraszewskiego. Ale kim był arcybiskup Jędraszewski i dlaczego jego odejście ma takie znaczenie? Jędraszewski był znany ze swoich zdecydowanie konserwatywnych poglądów. W dwa tysiące dziewiątym roku nazwał ideologię L G B T tęczową zarazą, porównując ją do komunistycznej czerwonej zarazy. To wywołało ogromną kontrowersję w Polsce i za granicą. Nazywał ideologię gender niezwykle niebezpieczną, prowadzącą do śmierci cywilizacji. Te kontrowersyjne wypowiedzi doprowadziły do wewnętrznych napięć w archidiecezji. Napięcia te doprowadziły do przedłużonego okresu przejściowego. Przedłużony okres przejściowy stworzył otwartą furtkę dla nominacji Rysia. I niezależnie od wszystkiego arcybiskup Jędraszewski, pomimo swojej niechęci do mszy trydenckiej, swoim generalnie konserwatywnym podejściem do wielu kwestii, utrzymał tę duchową atmosferę archidiecezji krakowskiej w takim stopniu, w jakim pozwalały posoborowe realia. Dlatego jego odejście i zastąpienie go kardynałem Rysiem oznacza fundamentalną zmianę kierunku dla archidiecezji.
Archidiecezja krakowska to ponad tysiąc lat historii. dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku została podniesiona do rangi archidiecezji metropolitalnej, ale jej historia sięga jeszcze dalej, do dziewiątego wieku. Kraków to nie tylko administracyjna jednostka kościelna, to duchowe serce polskiego katolicyzmu, historycznie, architektonicznie, artystycznie, nawet w wymiarze pobożności. To właśnie tutaj przez stulecia faktycznie kształtowała się tożsamość wiary w Polsce, co można łatwo potwierdzić, odwiedzając Kraków i obserwując, ile znajduje się tam kościołów i ile jest polskiej katolickiej tradycji. Ale jest jeszcze jeden kluczowy powód, dlaczego Kraków ma tak wielkie znaczenie. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku archidiecezją krakowską kierował kardynał Karol Wojtyła. szesnaście lat jego posługi w Krakowie ukształtowało tę archidiecezję, dlatego kiedy szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku został wybrany na papieża, przyjmując imię Jan Paweł drugi, Kraków stał się symbolem polskiego papieża i polskiego katolicyzmu dla całego świata. Dziedzictwo Jana Pawła drugiego jest wciąż żywe w Krakowie. Każdy kościół, każda ulica, każde miejsce nosi ślady jego obecności. Dlatego nominacja nowego metropolity krakowskiego to nie tylko zmiana administracyjna, to decyzja, która wpływa na dziedzictwo Jana Pawła drugiego i na przyszłość polskiego katolicyzmu. Kraków jest również głównym ośrodkiem liberalnej edukacji, nauki i sztuki w Polsce. To miasto, które łączy tradycję z nowoczesnością i historię z teraźniejszością. Dlatego to, co dzieje się w Krakowie, ma wpływ na cały polski Kościół i polską kulturę. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie Krakowa, musimy zadać fundamentalne pytanie. Kim jest człowiek, który został wybrany na metropolitę tego świętego miasta? Kardynał Grzegorz Ryś urodził się w Krakowie. To symboliczny fakt, wraca do miasta swojego urodzenia. Od września dwa tysiące siedemnastego roku pełnił funkcję arcybiskupa Łodzi, ale jego wpływy sięgają znacznie dalej niż Łódź. Ryś jest przewodniczącym Rady do Spraw Dialogu Religijnego oraz przewodniczącym Komitetu do Spraw Dialogu z Judaizmem w Konferencji Episkopatu Polski. To pokazuje, gdzie leżą jego priorytety w dialogu międzyreligijnym i szczególnie w relacjach z judaizmem. Co więcej, jest członkiem Watykańskiego Dykasterii do Spraw Biskupów oraz Dykasterii do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. To oznacza, że ma bezpośredni wpływ na nominacje biskupów w całym Kościele oraz na kwestie liturgiczne. Jego wpływy w Watykanie są znaczące. Jego instalacja w katedrze krakowskiej została zaplanowana na dwudziestego grudnia tego roku. Za niecały miesiąc kardynał Ryś oficjalnie obejmie archidiecezję krakowską. Ale co naprawdę powinno nas niepokoić, to jego konkretne działania i wypowiedzi, które pokazują jego prawdziwe oblicze.
W dwa tysiące osiemnastym roku podczas wykładu Ryś stwierdził, że relacje Kościoła z judaizmem są fundamentalnie inne od relacji z innymi religiami. Powiedział: Kościół może prowadzić dialog międzyreligijny z islamem i buddyzmem, ale nie może prowadzić dialogu międzyreligijnego z judaizmem, argumentując, że relacja z judaizmem jest bardziej istotna i głębsza. To stwierdzenie pokazuje, jak bardzo judaizm jest centralny w jego myśleniu teologicznym. Dlatego możemy się spodziewać, że jako metropolita będzie promował judaizację liturgii i teologii w archidiecezji. Ryś odwiedzał wspólnoty luterańskie, ewangelickie, kalwińskie, ale co szczególnie uderzające podczas wizyty w kościele luterańskim, zdjął swoją piuskę jako znak szacunku. To gest, który pokazuje jego ekumeniczne podejście, gotowość do rezygnacji z katolickiej tożsamości na rzecz dialogu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Ryś spotkał się z publiczną naganą za odstępstwo od norm liturgicznych podczas mszy w ramach wydarzenia Arena Młodych Reset. To pokazuje, że jego podejście do liturgii jest elastyczne i eksperymentalne. W lipcu Ryś wezwał do nawrócenia języka w kwestii migracji. Krytykował nienawiść, strach przed obcym stereotypy. Podkreślił nauczanie katolickie, że każda osoba ma prawo wyboru miejsca zamieszkania. Te wypowiedzi pokazują jego progresywne stanowisko w kwestiach społecznych i politycznych. Dlatego możemy się spodziewać, że jako metropolita krakowski będzie promował otwartość na migrację i krytykował tradycyjne polskie stanowisko w tej kwestii. Wszystkie te działania i wypowiedzi tworzą spójny obraz. Kardynał Ryś reprezentuje nurt modernistyczny, progresywny, ekumeniczny i otwarty na judaizację Kościoła. Ale tradycjonaliści często demonstrują entuzjazm wobec nominacji Rysia. Wyrażają radość. Z jakiego powodu? Istnieje jeden powód. Kardynał Ryś nie prezentuje tak restrykcyjnego stanowiska wobec mszy trydenckiej jak inni biskupi. Sam kiedyś udzielił sakramentu bierzmowania w formie trydenckiej. Mogłoby się wydawać, że jego obecność stanowiłaby błogosławieństwo dla działalności i wzrostu środowisk tradycyjnych. Ale kryje się tutaj ogromna, ogromna pułapka. Nawet gdy kardynał Ryś dopuszcza mszę trydencką, nawet gdy to czyni to w ramach logiki modernizmu. W logice modernizmu wbudowana jest relatywizacja i subiektywizacja pobożności. Dominuje przekonanie, że każdy może doświadczać wiary na swój własny sposób. A w rzeczywistości niestety funkcjonuje to tak, gdy taki biskup oferuje każdemu fragment tego, czego pragnie, to uspokaja napięcia, neutralizuje opór i tworzy iluzję równowagi, iluzję harmonii. Ci tradycjonaliści, którzy reagują entuzjazmem, sądzą, że gdy otrzymają możliwość celebrowania mszy trydenckiej publicznie i z tradycyjnymi grupami, to po prostu Otrzymają to, czego pragną i wszystko będzie w porządku, bo msza trydencka nie będzie już tłumiona. Ale Kościół nie opiera się na indywidualnych korzyściach i nie opiera się na pluralizmie grup, aby każdy mógł czynić co chce. Kościół również nie funkcjonuje na zasadzie wymiany handlowej. To, że ktoś dopuszcza nam celebrowanie mszy trydenckiej, nie oznacza, że jest dobrym pasterzem, ponieważ jeśli taka tradycyjna liturgia i tradycyjne grupy mają funkcjonować równolegle obok ekumenizmu, protestantyzmu i judaizacji preferowanych przez kardynała Rysia lub jakichkolwiek innych liberalnych nadużyć, to taki sposób traktowania tradycjonalistów będzie jedynie narzędziem do uspokojenia i uśpienia czujności tradycjonalistów, do neutralizacji ich oporu, do wyciszenia ich w sferze życia publicznego w Kościele. Pomyślcie o tym w ten sposób. Ryś zdejmuje piuskę w Kościele luterańskim jako znak szacunku dla protestantów. Ryś promuje judaizację Kościoła przez swoje stanowisko w Komitecie do Spraw Dialogu z Judaizmem. Ryś odchodzi od norm liturgicznych podczas młodzieżowych wydarzeń. Ryś promuje otwartość na migrację wbrew polskiej tradycji. Dlatego gdy ten sam Ryś pozwala na mszę trydencką, to nie jest to gest szacunku dla tradycji. To jest gest włączenia tradycjonalistów w jego pluralistyczny, modernistyczny projekt. Tradycjonaliści stają się tylko jedną z wielu grup, które Ryś toleruje w swoim synkretycznym kościele. W rzeczywistości paradoks polega na tym, że niestety czasami większym dobrem duchowym, zarówno dla jednostki, jak i dla wiernych oraz dla całego Kościoła jest prześladowanie niż fałszywa harmonia. Gdy msza trydencka jest prześladowana, nikt nie ma wątpliwości, że dzieje się coś niewłaściwego. Linie są jasne, wrog jest widoczny. Tradycjonaliści wiedzą, że muszą walczyć, nie? Ale gdy nagle staje się akceptowalną opcją wśród wszystkich innych tradycjonalistów, podświadomie łatwo staną się zobowiązani wobec biskupa. Poczują wobec niego wdzięczność, zapomną o prostej prawdzie, że gdy biskup dopuszcza nam celebrowanie w dawny sposób, to nie wyświadcza nam przysługi, bo zadaniem każdego biskupa jest chronić ortodoksyjną doktrynę i ortodoksyjny kult. Jedno nie może istnieć bez drugiego. To są jego podstawowe obowiązki. Niezależnie od tego, kto pełni urząd, jakie gesty wykonuje, nawet gdy są to najbardziej życzliwe gesty, największe koncesje, nawet wobec środowisk tradycyjnych, katolicy mają obowiązek domagać się nie tego, aby ich szanowano, ale aby prawda i msza trydencka były szanowane powszechnie i nie powinni akceptować takich częściowych koncesji. Wszyscy doskonale wiemy, kim jest biskup Ryś. Jego styl zarządzania charakteryzuje się szkodliwą tolerancją dla judaizmu rabinicznego, a nawet judaizacją Kościoła. Współczesny, szkodliwy, synkretyczny ekumenizm stanowi jego część. Ponadto sądzę, że każda innowacja, którą możecie wymienić po Soborze Watykańskim drugim, charakteryzuje postać biskupa Rysia.
Dialog międzyreligijny. Ryś jest przewodniczącym Rady do Spraw Dialogu Religijnego. Judaizacja. Ryś jest przewodniczącym Komitetu do Spraw Dialogu z Judaizmem. Ekumenizm. Ryś zdejmuje piuskę w kościele luterańskim. Liturgiczne eksperymenty. Ryś otrzymał naganę za odstępstwa liturgiczne. Progresywne stanowisko społeczne. Ryś promuje otwartość na migrację. To nie są przypadkowe działania, to spójny program modernizacji Kościoła. Niestety wydaje mi się, że pomimo licznych błędnych ideologii, które promuje, choć mam nadzieję, że się mylę, że pomimo tego wszystkiego dzięki swojej uniwersalnej pobłażliwości wobec wszystkich w swojej nowej diecezji zdobędzie sympatię wszystkich, nawet tych, którzy powinni przeciwstawiać się jego działaniom szkodliwym dla Kościoła. I to jest największe niebezpieczeństwo. Nie biskup, który prześladuje tradycję, ale biskup, który toleruje wszystko. Nie biskup, który zakazuje mszy trydenckiej, ale biskup, który pozwala na nią obok judaizacji, protestantyzmu i wszelkich innych odchyleń. Osobiście obawiam się myśleć, co uczyni z tą perłą polskiego katolicyzmu, jakie transformacje wprowadzi w kościołach, czy będzie akceptował, a może sam zainicjuje wspólnoty lub celebracje przypominające słynne, mocne duchem wspólnoty. Wydawałoby się oczywiste, że to szkodliwa decyzja dla archidiecezji krakowskiej, a w konsekwencji dla całego polskiego kościoła, bo jako cały polski kościół musimy przede wszystkim chronić najważniejsze miejsca dla polskiego katolicyzmu, a Kraków jest właśnie takim miejscem. Kraków to nie tylko archidiecezja, to symbol, to dziedzictwo Jana Pawła drugiego, to tysiąc lat historii, to serce polskiego katolicyzmu. Dlatego to, co dzieje się w Krakowie, będzie miało wpływ na cały polski kościół, na całą polską kulturę, na całą polską tożsamość. Jeśli Kraków upadnie, jeśli Kraków zostanie zmodernizowany, jeśli Kraków zostanie zjudaizowany, to reszta Polski pójdzie za nim. To jest stawka tej nominacji. Drodzy Państwo, stoimy w kluczowym momencie dla polskiego Kościoła. Z jednej strony widzimy pozytywne znaki z Watykanu, gdzie papież Leon czternasty przywraca tradycyjny porządek i odwraca reformy Franciszka. To daje nam nadzieję, że kierunek Kościoła powszechnego może się zmieniać. Ale z drugiej strony w Polsce, w sercu polskiego katolicyzmu w Krakowie, widzimy nominację biskupa, który reprezentuje wszystko to, przeciwko czemu powinniśmy walczyć. Modernizm, judaizację, ekumenizm liturgiczny, eksperymenty, progresywne stanowisko społeczne. I co najgorsze, widzimy, że niektórzy tradycjonaliści cieszą się z tej nominacji, możliwość celebrowania mszy trydenckiej. Nie rozumieją, że to pułapka. Nie rozumieją, że tolerancja w ramach modernizmu jest gorsza niż prześladowanie.
Dlatego wzywam was wszystkich do czujności. Nie dajcie się uśpić. Nie dajcie się przekupić częściowymi ustępstwami. Nie zadowalajcie się tym, że możecie mieć swoją mszę trydencką w kącie, podczas gdy reszta archidiecezji jest modernizowana. Domagajcie się więcej. Domagajcie się, że prawda będzie szanowana powszechnie. Domagajcie się, że msza trydencka będzie normą, a nie tolerowanym wyjątkiem. Domagajcie się, że biskup będzie chronił ortodoksyjną doktrynę i ortodoksyjny kult, a nie promował synkretyzm i relatywizm. Monitorujcie, co będzie się działo w archidiecezji krakowskiej po dwudziestego grudnia, gdy kardynał Ryś oficjalnie obejmie urząd. Obserwujcie, jakie zmiany wprowadzi w kościołach, jakie wspólnoty będzie promował, jakie celebracje będzie tolerował. I przede wszystkim nie ufajcie pobłażliwym biskupom. Biskup, który toleruje wszystko, nie chroni niczego. Biskup, który pozwala na wszystko, nie stoi za niczym. Biskup, który jest miły dla wszystkich, nie jest wierny nikomu. Dlatego zostawcie komentarz z frazą „Będę się modlił za biskupów”. Dziękuję za uwagę. Ponownie zachęcam do obserwowania naszego kanału. Będziemy kontynuować monitorowanie, jak rozwija się sytuacja w archidiecezji krakowskiej i z Bożą pomocą będziemy Was informować na bieżąco. Wasza czujność, wasza modlitwa, wasz opór to wszystko ma znaczenie w tej walce o duszę polskiego Kościoła. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.